Lubię to miejsce. Cześć. Dzisiaj kolejny odcinek w klimacie nocnego nasłuchu. Będzie to swoistego rodzaju raport z jednej nocy. To będzie ta noc. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę w poprzednim odcinku na to, jak poszczególne samce włochatki różnie się odzywają. Jeżeli nie, no to w tym na pewno wam to nie umknie. Włochatki można rozróżnić indywidualnie po śpiewie, po głosie, po ilości zawołań, po odległości między frazami, po częstotliwości, a nawet po głośności. I właśnie w tym odcinku będzie to bardzo dobrze słyszalne, więc wsłuchajcie się proszę. Hej!
No proszę, jaki głośny ptak. A może jestem blisko? Trzeba podejść i sprawdzić. O, nie wiem, czy słychać, ale lata nade mną nietoperz. Wydaje... O, drugi, ale duży. Dobra. Podejdziemy kawałek. To znaczy podejdę kawałek. Spróbuję znaleźć tego ptaka. Idę za głosem włochatki. Trudno powiedzieć, czy jestem blisko, czy daleko. Jak zwykle mam z tym problem. Gdy byłem przy samochodzie, to miałem wrażenie, że ptak jest tutaj, ale no jest blisko. Podejdę tutaj. Wygląda, jakby latał z drzewa na drzewo. Teraz jest trochę z lewej. Fajne to są te sosny. Patrzę, gdzie jestem. Sierpiszewo, 114 sosny. Liczę sobie lat.
Jestem na takim górce. Ptak gdzieś tu koło mnie jest nade mną. Rozkręca się chyba. Mam nadzieję, że słychać, jak jest sucho w tym lesie. W kwietniu nie padało ani razu. Aż się dziwię, że nie ma zakazu wjazdu do lasów jeszcze. Ja co prawda mam zgodę nadleśniczego na poruszanie się, ale sam nie wiem, czy gdyby został wprowadzony taki zakaz, czy mógłbym tutaj w ogóle wchodzić jeszcze. Gdzieś tu miałem przed chwilą ptaka nad głową, myślałem, że się odezwie na koniec. Z jednej strony te włochatki są, no nie boją się ludzi. Można podejść bardzo blisko, ale w pewnym momencie, kiedy podejdzie się zbyt blisko, niektóre, nie wszystkie, ale niektóre milkną. A może to po prostu moja latarka, czołówka sprawia, że przestałem się koncentrować na śpiewie, a peszy je światło. No nic. Pójdę dalej. Pewnie się odezwie, jak będę przy samochodzie. Posłuchajcie tego. Przejechałem dosłownie może 1,5 kilometra i jest kolejna włochatka. Spróbuję do niej podejść. Fajnie się odzywa. Blisko jest. Ciekawy głos.
Czyżby to była ta noc? Jestem pod drzewem, z którego sowa się odzywa. Spróbuję poświecić na nie, ale wątpię, żebym ją dojrzał. Zazwyczaj to się nie udaje. No, nie widzę tu nigdzie tego ptaka. Fakt, że mam dosyć słabą latarkę, bo światło mi się rozprasza. No, mniej więcej wiem, na którym drzewie siedzi. No ale jest w koronie, podejrzewam, tak jak wczoraj w Nadleśnictwie Bydgoszcz. Tak proszę. Wczoraj w Nadleśnictwie Bydgoszcz oglądaliśmy włochatkę wspólnie z przyjaciółmi. Właściwie oglądaliśmy. Tylko ją słyszeliśmy, bo też nie mogliśmy dojrzeć jej, mimo że naprawdę mieliśmy trochę lepsze latarki niż ja mam. A dzisiaj kolejne dwie włochatki, jedna w Nadleśnictwie Solec, gdzie teraz jestem, a wcześniejsza w Nadleśnictwie Cierpiszewo. Cierpice raczej. Nie wiem, czemu ciągle mi się myli. Ale pajęczyna, o kurczę. I to nie jedno. Muszę to obejść. Wszędzie tutaj pajęczyny. Chyba nikt tu nie chodził. Ale fajnie tutaj jest. Świerki w podszycie. Sosny dosyć stare. Ptaka nie widzę. No ale jest nade mną. To jest to drzewo.
Czy nie to? Czy kolejna? Tak sobie myślę, że może to jest ta noc. Skoro dwie włochatki się odzywają, nigdy nie miałem dwóch włochatek jednej nocy. Może trzeba kuć żelazo póki gorące i pojechać dalej. Ta włochatka ma trochę inny głos, inaczej się odzywa niż ta, którą słyszałem przed chwilą w oddziale Nadleśnictwa Cierpice. Ale tak samo jak tamta się doskonale kamufluje w tym mroku. I mimo że wiem, na którym, no, jednym z dwóch drzew siedzi na pewno, te dwa drzewa rosną obok siebie, tak jej nie dostrzegam.